Siemanko, ja jestem Wojmor. Pokażę wam dzisiaj, jak zrobić automatyczną przepalarkę. Potrzebne będzie nam tak. Skrzynka, piecyk, ups, wypadł, piecyk, mm, lej <clears throat> i mm, jeszcze jakiś jeden budulec nam wystarczy. Mm, no i to będzie tyle. Mm, tyle wystarczy, żeby zrobić nasz, mm, naszą przepalarkę. Będzie ona podwójna. Będzie z dwóch stron się w niej przepalało. To jest dość proste do zrobienia. Wystarczy tylko dobrze, wystarczy tylko wiedzieć, jak to zrobić. Tutaj dajemy skrzynkę. A jeszcze nam będzie potrzebne, no na przykład bruk albo i nawet ruda czegoś. Na przykład ruda, no załóżmy żelazo, znak rudy. Na razie tego nie włożę, bo będzie przychodziło lejem. A włączę peaceful. Dobra, żaden mob nam nie przeszkadza na razie. I mm, tutaj musimy zrobić o tak. Z drugiej strony też. Do każdej z nich trzeba wsadzić trochę węgla. No widzicie, już nam tutaj da, bierze do pieca. No a potem z pieca tutaj wejdzie, tylko najpierw musi się przepalić. A jeszcze tutaj weźmiemy sobie, zrobimy skrzynkę i do niej będzie wszystko wchodziło. No jak widzicie, przepala nam się, napełnia i przepala. No i mamy tutaj kamień. Węgla nam na razie nie brakuje.
No i to tyle byłoby. A jak wam się podobał film, to zostawcie subsk-, to zostawcie komentarz i dajcie łapkę w górę. Cześć!